Cześć, z tej strony Mateusz. Ja jestem zawodnikiem kategorii męska sylwetka i chciałbym opowiedzieć Wam kilka słów na temat niezwykle ważnego aspektu treningu, jakim jest rozgrzewka, który niestety jest bagatelizowany przez większość osób ćwiczących na siłowni. Tak jak powiedziałem, rozgrzewka jest to wstęp do treningu, dzięki któremu nasze ciało będzie lepiej ukrwione, dotlenione zostaną wszystkie mięśnie, komórki, a także wyeliminujemy ryzyko kontuzji. Zapraszam Was teraz do następnej części, gdzie pokażemy, jak przeprowadzić rozgrzewkę przed treningiem siłowym.
Cześć, z tej strony Tomek. Pamiętajcie, że rozgrzewka jest najważniejszą częścią treningu. Zanim chwycicie za hantle, zanim zaczniecie robić rozgrzewkę wielostawową, pamiętajcie, żeby rozgrzać się na maszynach, tak jak robi to Mateusz. Może to być bieżnia, może to być orbitrek. Najlepiej, żeby to była rozgrzewka wielostawowa. Stąd tutaj, tak jak widać na orbitreku, działa jak najwięcej stawów. Zróbcie rozgrzewkę między 5 a 10 minut, żeby tylko pobudzić serce, żeby krew przepompować przez mięśnie, a nie żebyście zeszli z maszyny z wywieszonym jęzorem. Także, tak jak tutaj pokazuje Mateusz, tempo średnie, rozgrzać się, podnieść temperaturę ciała, ale bez przesady.
Zaczynamy od rozgrzania stożków rotatorów i możemy robić to, tak jak Tomek pokazuje, oburącz. Może być to też wykonywane jednorącz. Bardzo dobrze dogrzewamy staw w ten sposób. Następnie przechodzimy do wznosów bokiem. Dogrzewamy mocno boczne aktony mięśnia naramiennego. Możemy to również połączyć ze wznosami przodem, gdzie rozgrzejemy przedni akton mięśnia naramiennego, a także dogrzejemy troszeczkę klatkę piersiową. Zależnie jak rotujemy ruch w nadgarstkach, tak będziemy też dogrzewać poszczególne aktony. Kiedy skupiamy się właśnie na dogrzaniu górnej części ciała, warto skupić się też na stawie łokciowym i bicepsach, a także mięśniach antagonistycznych, czyli tricepsy, ponieważ te stawy też biorą duży udział przy wykonywaniu innych ćwiczeń. A łokcie, tak jak wiadomo, bardzo kontuzjogenne stawy, więc warto skupić się podczas rozgrzewki na tych właśnie partiach.
Okay, widzieliście kilka już przykładowych ćwiczeń, widzieliście, jak się rozgrzać na maszynach cardio. Pamiętajcie, że kiedy przechodzimy do ćwiczenia konkretnej partii mięśniowej, zaczynamy rozgrzewkę pod tą partię mięśniową. Czyli jeżeli na przykład jest to klatka, rozgrzewamy obręcz barkową, łokcie, klatkę, ale również pamiętajcie o mięśniach antagonistycznych, czyli o plecach. One też pracują przy danym ćwiczeniu, dlatego je też trzeba rozgrzać. Czyli ćwicząc klatkę nie zapominamy o plecach, ćwicząc biceps musi to być triceps. Jeżeli ćwiczymy na plecy, klatkę również też lekko dobrze rozgrzać. Zapraszam Was na przykładowe ćwiczenia. Zobaczycie dalej, jak ćwiczymy. Do zobaczenia.